Mili Państwo, coś, co się chyba nie zdarzyło od kilku konferencji. Wyprzedzamy czas. Z tym większą przyjemnością zaproszę kolejnego prelegenta, pana Pawła Kołodziejskiego, historyka, muzealnika, no, znawca dziejów nie tylko zresztą powiatu starachowickiego. Poza tym no, niewiele w Starachowicach się rzeczy dzieje kulturalnych, w których by pan, ręki pana Pawła nie było. Jest opiekunem największego zabytkowego pieca, jaki w naszych terenach istnieje, no i również farmerem, ponieważ ma świetną hodowlę dinozaurów. Jeśli ktoś nie wie, o czym mówię, niech koniecznie odwiedzi Ekomuzeum w Starachowicach. Wystąpienie pana Pawła będzie dotyczyło architekta, który, architekta i urbanisty też można tak powiedzieć, który odcisnął ogromne piętno na kształcie, na wyglądzie Starachowic międzywojennych, a później również, o czym mało kto wie, na, na kształcie chociażby odbudowywanego Gdańska.
Bardzo. Dziękuję bardzo za to wprowadzenie. Rzeczywiście, kto jeszcze nie był w Muzeum Przyrody i Techniki, zapraszam serdecznie do Starachowic. To jest ta jedna wspólna mała ojczyzna, o której moi przedmówcy szanowni również opowiadali. Ja sobie tylko muszę swoją prezentację, będzie to trochę łatwiejsze, jeśli dam radę. Szanowni Państwo, ponieważ organizatorzy dali nam wszystkim drastycznie mało czasu, w związku z tym tytuł mojego wystąpienia to W poszukiwaniu utraconego stylu. Poszukiwanie utraconego stylu zostawiam do lektury mojego referatu. Będzie to mowa o dziedzictwie, o w zasadzie takim sporze do architektonicznym początku drugiej Rzeczpospolitej, kiedy poszukiwano jednego z elementów takiego zwornika tożsamości, również tej przestrzennej, czyli szukano stylu polskiego. I to poszukiwanie stylu polskiego jest również świetnie widoczne w przykładzie Starachowic. Ale zacznę dramatycznie. Proszę Państwa, siedemnastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku wybuchł pożar, który strawił drewniany kościół, kościółek w zasadzie w Starachowicach, Kościół Wszystkich Świętych, i po kilku dekadach zniknęła druga w historii miasta świątynia, dzieło Jana Borowskiego. Kościół ważny dla mieszkańców Starachowic, szczególnie dla robotników fabryki, wtedy fabryki samochodów ciężarowych, wcześniej zakładów starachowickich. Kościół, w którym na przykład kardynał Wojtyła w przededniu wyboru na stolicę Piotrową odprawiał również mszę.
I to była ważna data i bardzo bolesna strata dla tej tożsamości lokalnej Starachowic. Wydawałoby się, że to takie symboliczne odejście też pamięci po twórcy tego kościoła, czyli bohaterze naszych dzisiejszych rozważań. Ale zacznijmy od początku. Na początku odzyskiwania, wyłaniania się Rzeczpospolitej, bo rzeczywiście to nie był proces jednorazowy, jak bardzo często potocznie, mitycznie mówimy, że Polska odzyskała niepodległość jedenastego listopada. No nie, to było wyłanianie się kraju i spajanie go z różnych, zupełnie odmiennych części, o tym te, o czym też już tu była mowa. Ale na, w zaraniu tego, tego procesu dziejowego w Starachowicach rząd odradzającej się Rzeczpospolitej podjął decyzję o budowie zakładów zbrojeniowych. To jest styczeń tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. A zatem być może jest to początek późniejszych pomysłów budowy Trójkąta Bezpieczeństwa, czy jeszcze późniejszych, późniejszego Centralnego Okręgu Przemysłowego. Przecierano te szlaki w Starachowicach. Dlaczego? Choćby dlatego, że zachowała się huta, nie ucierpiała w czasie Wielkiej Wojny. Wycofający się Rosjanie nie zdążyli jej zniszczyć i pomimo, że była nieczynna, udało się mieć już zaplecze, gotowe zaplecze metalurgiczne dla potrzeb budującej się fabryki. I już w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, a w zasadzie nazajutrz po, po, po tych datach, ponieważ te umowy jeszcze później były modyfikowane, ruszyły wielkie prace budowlane, które miały stanowić podstawę budowy zupełnie nowych Starachowic, Starachowic fabrycznych. Do tej pory Starachowice to właśnie zakład wielkopiecowy, to odlewnie, to walcownia, czyli to, co Starachowiczanie nazywają zakładami dolnymi, jako że były położone tuż przy brzegu biegu rzeki Kamiennej. Dla odmiany na północnych stokach, zalesionych stokach zaczęto budować zakłady zbrojeniowe, czyli zakłady górne. Od tej pory zakłady starachowickie miały mieć dwa płuca, hutę i zakłady mechaniczne, czyli zakłady zbrojeniowe. Wraz z tak szeroko zakrojoną inwestycją zaczęto myśleć nad budową osiedli mieszkaniowych. I zakłady starachowickie już w roku dwudziestym rozpisały konkurs architektoniczny na opracowanie takich, takiego osiedla, który to projekt wygrał architekt Henryk Stiefelmann z Warszawy, opracowując takie założenie, wpisujące się zresztą w ten tradycyjny nurt poszukiwania stylu narodowego. Jak się okazuje jednak jego koncepcja była zbyt kosztowna, nie dało się jej zrealizować w tamtym momencie i zdecydowano, podjęto decyzję, in, aby inny sposób zupełnie zrealizować to przedsięwzięcie. Otóż zakłady starachowickie powołały na ten na, ten, na tą okoliczność biuro architektoniczne we własnym zakresie i zatrudniły jako kierownika tego biura architektonicznego młodego architekta Jana Borowskiego. Jan Borowski urodzony w Petersburgu w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku, który odbywał studia w Instytucie Inżynierów Cywilnych w stolicy państwa carów. Następnie w czasie wojny, okresu rewolucji tułał się nieco i w roku siedemnastym dostał funkcję kierownika biura architektonicznego w Mikołowie, czyli niedaleko Odessy, czyli mieście dzisiaj nam znanych z tych terrorystycznych ataków rosyjskich. I dosyć szybko stamtąd, jak wielu, wielu Polaków, przedzierał się do odradzającej się ojczyzny i tutaj w dziewiętnastym roku powrócił. Musiał zatem w jakiś sposób dowiedzieć się o poszukiwaniach zakładów, zakładów starachowickich, poszukiwaniach człowieka, który właśnie miał się zająć tym, czym on się zajmował na Ukrainie i dostał, mówiąc kolokwialnie, tą robotę. I rzeczywiście zakres prac, które miał zrealizować Borowski, był ogromny. Zwróćcie Państwo uwagę, że kierował biurem architektonicznym w zasadzie przez trochę ponad cztery lata, do dwudziestego czwartego roku. Jego założeniem jest nie tylko przede wszystkim same zakłady, ale również to, czym szczególnie chcę się dzisiaj zająć, czyli właśnie osiedla mieszkaniowe. W jego projekt, z jego, zgodnie z jego projektem powstała mała kolonia urzędnicza, to trzydzieści dwa domki murowane i drewniane o różnej kubaturze. Powierzchnia takich domków, powierzchnia mieszkań w tych domach to między pięćdziesiąt dwa a sto dwa metry kwadratowe. Bardzo ciekawe rozplanowanie. Szkoda, że nie ma czasu, aby o tym trochę pomówić, ale po jednej stronie ulicy, ówczesnej ulicy Tychowskiej, dzisiaj Radomskiej, powstała ta kolonia urzędnicza. Po drugiej stronie ulicy Tychowskiej, dzisiaj Radomskiej, w pewnym oddaleniu kolonia robotnicza, która dla odmiany w zasadzie powielała typ kolonii urzędniczej, tylko nieco uproszczony sposób. Przede wszystkim mieszkania robotnicze były mniejsze, trzydzieści sześć trzydzieści siedem metrów kwadratowych każde, ale wszystkie były wyposażone już w standard no, dzisiejszy, co w tamtych czasach nie było takie oczywiste. Proszę Państwa, tak, domy murowane i drewniane, dlatego że ten budulec był różny z tego względu, że jak się okazało w pobliżu dawna dziewiętnastowieczna kopalnia Herkules powodowała szkody górnicze i należało w taki sposób dobrać materiały budowlane, aby nie dochodziło do żadnych niebezpiecznych zjawisk.
Tu mamy taki rzut kolonii robotniczej. To charakterystyczny widok w dniu dzisiejszym, również jadąc ulicą Starach- Kielecką, to tutaj na samym dole zalew i dalej spiętrzenie tej kolonii robotniczej. Dzisiaj jeszcze tylko po prostu mamy wieżowce ponad nimi, ale to jest wszystko bardzo czytelne. Oprócz osiedli mieszkaniowych Borowski zrealizował wiele budynków, nazwijmy to takiej użyteczności publicznej, między innymi dwie ważne wille dla dyrektorów, dyrektorów, czyli naczelnika lasów zakładowych, czyli dyrektora lasów starachowickich, tych należących do zakładów starachowickich i samego naczelnego dyrektora, dyrektora zakładów. No i tutaj dochodzimy również do kościółka. I kościółek pierwotnie nie był zakładany, jego budowa. Teren zakładów był częścią jedynej wtedy parafii leżącej na terenie dzisiejszego miasta, czyli parafii Świętej Trójcy w Wierzbniku. No ale robotnicy mieli tam cztery kilometry do tego kościoła. Mogli iść do Wąchocka, ale tam było sześć kilometrów. Więc no, ich chęcią było stworzenie tutaj takiego, takiej świątyni, gdzie mogliby uczestniczyć w praktykach religijnych. I to robotnicy wymusili trochę na zarządzie Towarzystwa Zakładów Starachowickich budowę takiej świątyni. Tym bardziej, że jest to czas, początek lat dwudziestych, jest to czas również pewnych niepokojów społecznych i tutaj starano się rozładować te niepokoje w taki sposób, aby zadośćuczynić tym oczekiwaniom robotniczym. I tu widzimy budowę kościołka Wszystkich Świętych, rok tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi. Wtedy ta budowa się zaczyna. Kościół drewniany na podmurówce, który był wznoszony w ekspresowym tempie. Tak naprawdę jesienią w październiku rozpoczęto jego budowę i w zasadzie już wiosną następnego roku był on gotowy. Co do samego stylu, mieszkańcy nazywają to i do tej pory wspomina się ten kościółek jako kościółek w stylu zakopiańskim. Nie mamy teraz czasu, żeby dywagować, czy był to styl zakopiański, natomiast bardzo ciekawa architektura drewniana, raczej również nam, tym, którzy nie są architektami, tak jak ja na przykład, kojarzą się w zasadzie z tym, istotnie z tym stylem góralskim i jest to analiza tego stylu budownictwa, architektury tego obiektu jest rzeczywiście bardzo, bardzo ciekawa i nadaje się na zupełnie odrębne, tutaj odrębną rozmowę. Warto pamiętać, że w roku dwudziestym trzecim, czyli sto lat temu, trzeciego czerwca kościół został konsekrowany, został poświęcony i stał się najważniejszą, najwa-, jednym z najważniejszych miejsc w Starachowicach fabrycznych. Do utworzenia nowej parafii brakowało trochę jeszcze czasu, bo powstała ona ostatecznie w roku trzydziestym siódmym, a więc początkowo była to, była to filia parafii Świętej Trójcy w Wierzbniku. Również wnętrze kościoła było bardzo ciekawe, jeżeli chodzi chociażby o całą oprawę malarską. Tutaj Zofia Baudouin de Courtenay, która prawdopodobnie była przyjaciółką Jana Borowskiego, znali się z czasów petersburskich, Prywatnie artystka, pisarka, poetka, malarka, a prywatnie jej ojciec był jednym z kilku kandydatów na pierwszego prezydenta Rzeczpospolitej, kiedy to Narutowicz został tym pierwszym, no i niefortunny rzeczywiście, bo skończył tragicznie prezydentem. I, i tego rodzaju malowidła nawiązujące trochę do sztuki wschodniej również w tym kościółku się znajdowały. Tak, tu mamy jeszcze wizerunek tego kościoła po wybudowaniu i tu widać go od innej strony. Jan Borowski zakończył swoje, swoją starachowicką bardzo aktywny okres swojej działalności i twórczości w roku dwudziestym czwartym. Przeniósł się do Warszawy, gdzie otworzył swoje biuro architektoniczne, ale nie zagrzał tam długo miejsca, ponieważ już rok później znajdujemy go w Wilnie, gdzie obejmuje niebawem Katedrę Historii Architektury i Budownictwa Uniwersytetu Stefana Batorego. I co ciekawe, człowiek, który zajmował się budownictwem, no, wydawał się nowoczesnym przemysłem, tworzącym się właśnie, koncentruje się teraz na architekturze średniowiecznej. To jest jego pasja, to się okazuje jego nową zupełnie drogą, którą będzie mógł skutecznie później wykorzystać te doświadczenia. Prowadzi badania nad architekturą średniowieczną we Francji, udziela się bardzo aktywnie w Wilnie. Wilno staje się jego takim prawdziwym miejscem na ziemi. Bierze udział w podnoszeniu z gruzów kolejnych kościołów i budynków zniszczonych w wyniku Wielkiej Wojny. Ponad kilkanaście kościołów odbudował zniszczonych w czasie pierwszej wojny światowej. Brał udział również w konserwacji bardzo wielu zabytkowych obiektów, w tym kościoła samej Ostrej Bramy. I Matka Boska Ostrobramska będzie dla niego bardzo ważna, bardzo ważna przez całe, całe życie. Udziela się również bardzo czynnie w działalności różnych stowarzyszeń wileńskich. W Wilnie jest do roku czterdziestego piątego, kiedy już dłużej być nie może i przenosi się na zachód, konkretnie w, trafia najpierw do Torunia, a następnie do Warszawy, gdzie dosyć szybko zostaje zatrudniony w Państwowej Pracowni Konserwacji Zabytków Architektury i wysłany do Wrocławia w celu oceny zniszczeń wojennych. Po dokonaniu takiej oceny, po przedstawieniu raportu, zostaje szybko skierowany z kolei do Gdańska na podobny odcinek, ale tam już otrzymuje funkcję pierwszego po wojnie i pierwszego Polaka jako wojewódzkiego konserwatora zabytków. Ogromne, ogromne zasługi, jakie położy odbudowę Gdańska, w nadaniu mu, przywróceniu mu wizerunku wielkiej metropolii hanzeatyckiej, to właśnie coś, co jest niezaprzeczalnym wkładem w jego, jego wkładem w, w naszą też tożsamość jako Polaków. On w latach czterdzieści pięć, on w latach czterdzieści pięć pięćdziesiąt trzy jest, pięćdziesiąt jeden, przepraszam, jest tym wojewódzkim konserwatorem zabytków w Gdańsku.
Oprócz tego organizuje, odbudowuje struktury Politechniki Gdańskiej, gdzie później jest czynnym, czynnym wykładowcą od roku czterdziestego ósmego, profesorem tejże Politechniki i Gdańsk obok Wilna staje się również drugim jego takim najważniejszym miejscem na ziemi. Wśród tych bardzo wielu realizacji, których trudno wymienić tak naprawdę, i pokażę tylko kilka zdjęć. Obiekty, które są, myślę, nam znane, również jeżeli ci, którzy nie znają Gdańska jako bliżej, to myślę, że są one znane. Współpraca w odbudowie ratusza, gdzie profesor zresztą wspominał, ile problemów miał z odbudową, chociażby pozyskaniem złota na zarówno hełm tego, tego ratusza, jak też i koronę figury króla Zygmunta, Zygmunta Augusta. Brama Zielona, dwór Artusa, Kaplica Królewska. Ale nie tylko Gdańsk, szanowni państwo, również na terenie województwa gdańskiego brał udział czynny w odbudowie zniszczeń bądź zabezpieczeniu pozostałości po, no, po, po obiektach zniszczonych w wyniku wojny. No, dla przykładu Zamek Krzyżacki w Malborku, gdzie również ewidencjonował zniszczenia i podejmował się odbudowy i nadzorował później tą, tę odbudowę. Przestał być w pięćdziesiątym pierwszym roku konserwatorem, sam zrezygnował, nie mogąc już znieść no, opre-, coraz bardziej opresyjnego systemu, ale nie zaprzestał swojej działalności społecznej, która była ciągle ograniczana, ale koncentrował swoje wysiłki przede wszystkim jako dydaktyk, zarówno na Politechnice, jak i w innych szkołach, które, w których wykładał, w tym późniejszej Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku, co pokazuje jego zamiłowanie do sztuki, sztuki dawnej. Również wykładał z uwagi na swoje umiejętności konserwację zabytków, ale nie unikał również realizacji zupełnie od podstaw. Na przykład projekt z sześćdziesiątego pierwszego roku Kościół Najświętszego Serca Pana Jezusa w Gdyni, który jest rzeczywiście takim przykładem nowoczesnej, modernistycznej architektury, tej drugiej odsłony modernizmu lat sześćdziesiątych. Jest to rzeczywiście imponujący obiekt i to jest w zasadzie takie pożegnanie profesora z tą działalnością, no z uwagi na wiek. Jan Borowski umarł w roku sześćdziesiątym szóstym, dwudziestego piątego października, został pochowany w Gdańsku Oliwie. I tak naprawdę, proszę Państwa, bo podtytuł mój jest trochę o zapomnianym architekcie. Przez wiele lat to nazwisko gdzieś się zatarło. Ono było nieczytelnie i z oczywistych względów w Wilnie, w Gdańsku także i również w Starachowicach. Pożar kościoła, jego archi-, jego budownictwa był takim symbolicznym, dla mnie przynajmniej, jest takim symbolicznym momentem spopielenia tej pamięci. Na szczęście sytuacja zaczyna się zmieniać i na przykład w Gdańsku coraz częściej, w ostatnich dosłownie latach, żeby nie powiedzieć miesiącach, Organizowane sesje i konferencje, takie jak tutaj dzisiejsza, przywracają pamięć o tym architekcie. Jak to się ma w Starachowicach? Można powiedzieć słabo, prawda? Ale proszę się nie niepokoić. To zdjęcie, które wykonałem w roku ubiegłym, ale to jest zdjęcie nie ukazujące zaniedbania. To jest fragment kolonii, kolonii robotniczej. Nie zaniedbania miasta czy władz miejskich, ale wręcz przeciwnie, bo chwileczkę. Chwilkę później ten obiekt wygląda już tak. Nasze władze, władze naszego miasta przywracają, dzięki projektowi rewitalizacji, przywracają no, piękno, architektoniczne piękno tych obiektów. One oczywiście są mocno modernizowane, jeżeli chodzi o dostosowanie do dzisiejszych warunków i wymagań mieszkalnictwa, ale dzięki temu możemy rzeczywiście na powrót podziwiać tą architekturę. Przed nami jeszcze wiele do zrobienia. Wcześniej pokazywałem willę budowaną dla dyrektora lasów. Ona też już jest poddana rewitalizacji i podobnie willa dyrektora zakładów. To jest już ostatni slajd. Dyrektora zakładów. W związku z tym przywracamy w mieście piękno tych, tej architektury. Ważne, aby przywrócić jeszcze pamięć o tym, w jaki sposób Borowski ukształtował linię zabudowy Starachowic Fabrycznych, ponieważ do tej pory ona szła od wschodu, od Wierzbnika ku zachodowi, a teraz on poprowadził linię jakby taką pionową, można powiedzieć, północ-południe. To ma swoje konsekwencje do dnia dzisiejszego w zabudowie miasta. Warto pamiętać o trochę zapomnianym, ale na szczęście przypominanym budowniczym fabrycznych Starachowic. I ja dziękuję.